Siema, siema, cześć. Dzisiaj zagramy w Fortnite. Zagramy se solo. Sub, łapka. No. No i zaczynajmy. Jesteśmy już w gierce. Yy, dzisiaj polecimy sobie tutaj. No. Kurde. A więc Battle Bus startuje. Albo wiecie co? Na Tilted polecimy. Możecie zobaczyć, bo jest ogólnie nowa animacja lajków. Więc jak chcecie zobaczyć, to proszę. Nie zmuszam oczywiście, jak chcecie, to nie zostawiajcie. A jak chcecie poprawić mi humor, to zostawcie. Jakiś tryb na Big Bena wylądował, miałem tam lecieć. O kurczaczki. Ja chyba lecę do Białegostoku autem. Albo nie, albo nie, mam pierwszaka i to. Dobra. Ja wylatuję i tak do Białegostoku. Goni, gonię go, gonię go. Lecę za nim, ty. Gonię go.
Hajtoszka mu zrobię chyba. Dobra, lecę, jadę, jadę, jadę. Na pełnej. Kurde, auto mi się zanurza. Nie pojadę, no. Dostaję, dostaję typo. To jakiś typ. No, niestety. Zagram jakiegoś kreatywa. Mam plan, poedytuję sobie. Tutaj Panwil Build Fight one v one lub F F H. Może jeszcze kiedyś będą yy, tego typu materiały, ale z kolegami. Wyczekujcie, subujcie, żeby was to nie ominęło. Będą może streamy, ale to rzadko. Mm, jeszcze quattro. Tak kulawo.
To chyba na tyle. Albo jeszcze wam pokażę fajne retake. Jak jesteście tak, to jest załóżmy twojego przeciwnika tutaj. Też jest swojego przeciwnika. Nie macie zrobić, on jest na haju, chcecie przejąć, to cyk. Tak i go możecie zaskoczyć fajnie. Albo tak też. I potem zejście. No. Ogólnie to interesuje się też siatkówką. Dobra, to będzie na tyle. A teraz Nuri.